2, 3, come on, make it bounce.
Cześć siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Jesteśmy na mapie Jungle Escape, jest ze mną Luxon.
Siema.
No i co mamy? Autorzy mapy Wika 2301 i XShadowek 3353. Okej, który kolor wybierasz?
Niebieski.
To wybieraj. Na razie widzę, że nie ma zasad.
O!
Aby rozpocząć, jedna osoba musi kliknąć guzik. Dobra, klikłem. Lecimy.
Nice.
Nie, pajęczyna. Ajajaj. Kurde.
Nie, ja przegrałem to.
Co, po pajęczynie lecisz? Ja pierdzielę, źle poleciałem.
No nie.
O, co tu jest? A, to jest ten. Nie, no ja tego nie przejdę pewnie. Ja pierdzielę. Nie, no ja nie umiem tego skoku przejść, młody. No ja pierdzielę, ej. To są jaja. O, jest. Zajebiście. No ja kocham te mapy, jak są z tymi skokami. Normalnie uwielbiam. Ty, jestem koło ciebie. Co to jest?
Ej, co ty tu robisz?
A co ja tu robię?
Do siebie masz być.
Ale to co ja mam zrobić? Skąd ja mam wiedzieć, czemu jestem obok ciebie? Aha, bo wleciałem do twojego okienka, no nie?
No, wyłaź stąd już.
Przecież teraz już nie jestem koło ciebie, wleciałem do swojego przejścia.
No przecież jesteś obok mnie.
What the fuck?
Number one. Cofaj.
Nie mogę tam przejść. <laughs>
No to wejdź game moda i tam wejdź, bo to jest nie fair.
No ale co nie fair, no to przejdziemy razem ten sam poziom. No nie bij mnie! <laughs> Dzięki.
No gościu, ale to jest bez sensu, bo ciebie tepło do mnie, jak ja byłem pierwszy.
No i jestem. Ale nie... Co mnie tepło koło ciebie? No byłem za tobą prawie. Dobra, gra. <laughs> Nie moja wina, że to jakiś bóg mapy. O! No i widzisz, przez ciebie spadłem. Masz łuk?
Mam.
A po co nam ten łuk w ogóle? Co? Co tu mamy zrobić? Ej, co to jest? O co tu chodzi?
Kminisz to, o co tu chodzi?
Tak, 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 tak.
Aha, to musisz szybko przelecieć. Tak czy nie?
Tak, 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 tak. Tak, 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 tak.
Jezus! Ej! Lecę za mapę! Fuck. A to co, po tym trzeba skakać? Po tych pałeczkach?
No.
A co ty przeszedłeś? Nie gadaj.
No, jestem na następnym poziomie.
Ja pierniczę.
O Boże, tego nie przejdę, to jest takie trudne. Chłopie, trzeba skakać po takich pojedynczych tych.
Znowu jestem koło ciebie. Dziękujemy za grę?
No.
Ej, co jest, kurde? Mapa 4 minuty? No bez jaj. Mapa 4 minuty, no nie? Niecałe jeszcze. No powiedzmy, że wygrałeś, no ale co, mapa 4 minuty?
Możemy jeszcze raz zagrać.
No co, tą samą?
No.
<laughs> Nie no, bez sensu. Dobra, może być i mapa 4 minuty, no uspokój się. Także <laughs> dzięki za oglądanie jakże... Kurde, jakże długiej mapy. No to co, widzimy się w następnym odcinku i przy następnych mapach. Mam nadzieję, że troszeczkę dłuższych. No ale na razie, cześć.
Cześć.